Cześć, witajcie. Przychodzę dzisiaj do Was, ponieważ zaczynamy nowy cykl e, filmów. Będzie kilka odcinków na ten temat. Mianowicie, jak mm, tak naprawdę zapełnić nasz balkon tanim kosztem. E, jeszcze tytuł wymyślę, ponieważ nagrywam to totalnie spontanicznie teraz. Mm, Jest ładna pogoda za oknem. Wczoraj byłem w markecie i mm, kupiłem zioła, które są przeznaczone mm, do ogrodu, do doniczek, ale nie takie zioła, które są już wyrośnięte, tylko takie małe, ładne, zaraz Wam pokażę. Natomiast dlaczego postanowiłem urządzić balkon tanim kosztem? Bo wiem, że wiele osób na przykład w tych czasach potraciło pracę, wiele osób nie ma tej pracy i wiele osób chce mieć jednak te rośliny na balkonie i się nimi otaczać, zwłaszcza że w tych czasach ciężko jest tak naprawdę gdziekolwiek doświadczyć czegoś dobrego. A taki swój balkon, swoje rośliny zawsze dadzą coś. Więc po pierwsze, filmy z tamtego roku z tarasu się nie udały, bo niestety żadne rośliny na tak nagrzanym stanowisku mi nie przetrwały. Łącznie, uwaga, z lawendą, także uwierzcie mi, że było tam bardzo gorąco. Natomiast teraz obrałem pewną taktykę i mam trochę inne stanowisko na balkonie i oczywiście mniejszą przestrzeń, przez co to będzie bardzo łatwo zorganizować. Chciałbym się zmieścić w pięciuset złotych w całym balkonie, tak żeby go fajnie urządzić, maksymalnie w pięciuset złotych. Jeżeli to będzie dwieście, super, jeżeli to będzie czterysta, też super, ale żeby nie przekraczać założonego budżetu, czyli jak urządzić balkon tanim kosztem. Taki będzie tytuł. Yy, więc słuchajcie, yy, w ogóle dlaczego chciałem urządzić ten balkon? Dlatego, że jest on, powiedzmy, spory. Spory, nie spory, no jest ten balkon w każdym razie. No i mam tam miejsce na rośliny. Natomiast nie chcę jak każdy mieć tylko i wyłącznie na przykład pelargonii, ale chcę, żeby ten balkon pełnił funkcję jednocześnie ozdobną i jednocześnie coś, co można na przykład wziąć do kuchni, typu jakieś zioła, owoce czy warzywa. Więc zobaczymy, co mi się tak naprawdę uda w tym roku tutaj stworzyć. I powiem Wam tak, że cała ta koncepcja naszła mnie już jakiś czas temu, może z miesiąc czy dwa temu, że ja ten balkon jednak urządzę po swojemu, tak żeby tam coś było, bo uwierzcie mi, że bardzo miło jest wyjść na balkon, napić się kawy, posłuchać śpiewu ptaków, mimo że ja mam tutaj park zaraz koło mojego miejsca zamieszkania, także same plusy. No i z takich kolejnych rzeczy, które mogę Wam powiedzieć, to przede wszystkim to, że ten balkon jest na podobnym stanowisku jak tamten, czyli południowo-wschodnim. Natomiast jest on osłonięty i od góry, i od boku, więc tego światła automatycznie nie będzie aż tak tam dużo. Oczywiście będzie ciepło, ale na to też jest sposób. Przede wszystkim osłonić to, a że jest trochę osłonięte, to zobaczycie, jak to mm, wygląda. Ten balkon wygląda tak, jak tutaj widzicie, czyli nie jest duży, nie jest mały, jest średniej wielkości, natomiast no, na pewno można go fajnie zagospodarować.
I o czym ja myślałem? Oprócz roślin przede wszystkim chciałem tam postawić na pewno jakiś nieduży stolik i ze dwa krzesła, tak żeby było można wziąć, usiąść, wypić kawę, herbatę lub zjeść obiad, śniadanie, cokolwiek i nacieszyć się roślinami. Chciałem to połączyć w pierwszej kolejności z jakimiś ziołami, bo nie ukrywam, że ja bardzo dużo ziół w kuchni używam, ale niestety w zimie stricte suszonych, chyba że to, co mam w doniczce, ale wiadomo, jak w domu rosną zioła w porównaniu do ogrodu lub nawet balkonu, gdzie te temperatury są różne i ta ilość światła jest znacznie większa. Więc postanowiłem, że kupię, uwaga, po pierwsze miętę pieprzową, miętę czekoladową, bo ją bardzo uwielbiam. Ta mięta pieprzowa to jest ta prawdziwa mięta, którą ja najbardziej lubię. Lubię sobie ją na przykład zaparzyć z zieloną herbatą, z cukrem, więc to jest taki bardzo fajny, orzeźwiający napój na lato. Natomiast mięty też używam na przykład do koktajli, do różnego rodzaju szejków, do drinków, więc mam dwa rodzaje mięty, mam i pieprzową, i czekoladową. Mam lubczyk, bez którego nie wyobrażam sobie rosołu. I mam majeranek, który bardzo ładnie pachnie, bardzo ładnie kwitnie. Tak, majeranek kwitnie czy macierzanka? Zawsze mi się to myli, natomiast zobaczymy. I majeranek lubię też wykorzystywać chociażby do pieczenia ziemniaków, ale też stricte ze względów aromatycznych na balkonie, żeby pachniało, żeby było ładnie i żeby przyciągało mnóstwo owadów, bo ja się owadów nie boję. Także same plusy, zero minusów. Kolejna rzecz, jaką chcę mieć na balkonie, to na pewno jakieś rośliny jednoroczne, które wytrzymają y, ciężkie warunki, czyli na przykład pelargonie. Natomiast nie wiem, czy na tych poręczach cokolwiek będzie mogło zawisnąć, dlatego wymyśliłem, że jeżeli nie, to stawiam donicę na ziemi i wybieram coś pnącego, ale też jednorocznego, coś, co szybko mi tutaj urośnie i da taki fajny efekt intymności, y, prywatności i zieleni, żeby po prostu było można wyjść. I na pewno chcę, żeby były jakieś rośliny jednoroczne, które pachną. Może nie wygląda ładnie, ale taka maciejka pachnie przecudownie, zwłaszcza wieczorem. Jej zapach unosi się po całym ogrodzie lub po całym balkonie, więc ona będzie tak naprawdę nie pełniła funkcji dekoracyjnej, ale będzie pełniła funkcję zapachową. Myślałem też nad lawendą, ale lawenda jest wieloletnia, podobnie jak zioła zresztą. I zastanawiam się, co z nią później zrobić w zimie, bo w tamtym roku mm, przemarzła mi ta lawenda w donicach, natomiast zapomniałem jej też wziąć i schować w jakieś ustronne miejsce. Dlatego myślę, że kilka lawend na pewno kupię, myślę, że ze trzy, natomiast już w kolejnym filmie pokażę Wam, co sadzę, jak to wygląda, czego używam dokładnie i dlaczego akurat tych rodzajów, i będę tłumaczyć Wam, czemu po prostu to, a nie coś innego.
No i co Wam tutaj jeszcze mogę powiedzieć? Przede wszystkim mm, chcę, żeby ten balkon wyglądał. Też chcę, żeby to było dostępne dla każdego, czyli nie inwestycje za tysiące złotych, tylko inwestycje do pięciuset złotych. Oczywiście ten budżet jest u mnie rozłożony przez to, że w pewnym odstępie czasu kupuję sobie na przykład doniczki, rośliny powiedzmy wieloletnie, tak jak zioła. Później dopiero w maju kupię rośliny na balkon stricte, jeżeli już nie będzie przymrozków, czyli pelargonie, jakieś surfinie, jeszcze nie wiem co konkretnie. Ziemię kupiłem też wcześniej. Więc te koszty tak naprawdę ograniczają się do mm, minimum u mnie i są tak rozkładane, żebym nie odczuł tego w budżecie, że po prostu uwaga, nie ma nagle, nie wiem, dwóch, trzech stówek, tak? Więc ograniczamy budżet, rozdzielamy go na kilka części i działamy. Także co Wam chcę jeszcze powiedzieć? Aha, że będę Wam mówił ceny poszczególnych rzeczy, jakie mi się udało kupić. Kupowałem głównie na promocjach, ale te doniczki nawet w cenie zwykłej nie są aż takie drogie. Powiem Wam też, gdzie kupowałem, jak kupowałem, czym się sugerowałem, wybierając to wszystko. I mam nadzieję, że taki odcinek pomoże też Wam, jako moim widzom, zorganizować sobie balkon, bo wiem, że wielu z Was mieszka w bloku. Wiele osób prosiło mnie o to, żebym nagrał film stricte o tym, jak urządzić sobie balkon, więc podejmuję się tego wyzwania razem z Wami. Mam nadzieję, że balkon się uda. Wiem, że balkony są dość trudne. Jeszcze jak ktoś ma w bloku od strony tylko południowej, no to wiem, że tam słońce grzeje masakrycznie. Natomiast postaram się tutaj pomóc jak tylko będę potrafić. Także zaczynamy przygodę z jak urządzić balkon tanim kosztem i opowiemy sobie przy okazji, jak to będzie potem funkcjonować, bo to Was na pewno też ciekawi. Zastanawiacie się, czemu miśki za mną? Dostałem, dostałem, także e, tak to wygląda. Ja uciekam, bo jest ładna pogoda dzisiaj, wyjątkowo, chociaż ten kwiecień mamy bardzo chłodny ostatnio. Natomiast wykorzystam dziś ten dzień, wykorzystam słońce, wykorzystam ostatnie dni wolnego od pracy i działam. Także słuchajcie, widzimy się w następnym filmie. Mam nadzieję, że ten cykl Wam się spodoba. Dajcie w komentarzach znać, czy to jest dobry pomysł, czy macie balkon, czy macie jakąkolwiek przestrzeń, którą moglibyście, mogłybyście wykorzystać. I napiszcie mi na przykład, jakie Wy rośliny polecacie na balkon, a może w następnych filmach zasugeruję się tym i posadzę również takie rośliny. Także do zobaczenia w kolejnym filmie.